Lwia Straż! Powrót Skazy!
Znów czuć niebezpieczeństwo na lwiej ziemi tu. Może to pora sucha, ostrzega nas już. Problemy wszędzie są, wszędzie wroga masz. Lecz śmiało idź, kiedy czuwa straż. Obrońcy tych terenów obserwują cię. Zawsze czujne oko o problemach wie. Groźnie wszędzie jest, wszędzie wroga masz. A ty śmiało idź, kiedy czuwa straż. O, pory suchy czas. O, uważajcie. O, o, o. Gdy groźnie wszędzie jest, wszędzie wroga masz. Ty śmiało idź, kiedy czuwa straż. O, kiedy czuwa straż. O, uważajcie, bo zbliża się pora sucha. O, uważajcie.
Lwia Straż za mną!
Dziękuję, kochani.
Słuchajcie, słuchajcie! Matembo i reszta słoni są w niebezpieczeństwie!
Znowu ruszamy na pomoc?
To niewiary Bunga godne.
To dziś piąte zagrożenie, a jest wcześnie rano.
W dodatku to dopiero początek pory suchej.
Czyli zapowiada się pracowity dzień.
Tak, chyba masz rację. Dobra, przyjaciele, za mną! Lwia Straż służy i chroni,
aż po kres lwiej ziemi!
To na pewno dobry pomysł?
Jasne, że tak. Słonie smakują najlepiej o tej porze roku. Zwłaszcza te najmniejsze okazy.
Chodź tu, słoniku! Właśnie, my tylko chcemy ci zjeść!
Zostawcie mnie!
Nie dajcie się zastraszyć! Niech młode biegną w środku stada!
Dlaczego hieny w ogóle próbują zaatakować słonie?
Mój tata zawsze powtarza, jak jeszcze trochę pożyjesz, to wszystko zobaczysz.
Wystarczy to, co widziałem.
Właśnie, potraktuj je rykiem, Kion. Podeślij te hieny daleko stąd.
Nie. Teraz jest zbyt niebezpiecznie. Jeśli użyję ryku, mogę przez przypadek zranić słonie. Bunga, ty, Ono i ja odgonimy hieny od stada słoni. Fuli, ty je osaczysz. Beshte, ty się ich pozbędziesz.
Robi się, Kion!
Macie zostawić słonie w spokoju!
Hej, uważaj, w co celujesz tym dziobem!
Zaraz cię dorwiemy!
Dżandża!
Kion! Poznałeś już Nenę? Nenę? Kion! Porozmawiajcie ze sobą.
Czekaj na mnie, Dżandża!
O, nie ma tak łatwo!
Za mną, panowie! Biegniemy tam!
Beshte, już!
Twende Kiboko!
O nie!